Serdecznie będę sobie robić świeczki. Witam serdecznie, będę sobie robić świeczki. Witam świeczki.
Cześć kochani, witam Was dzisiaj serdecznie u mnie na kanale razem z Olusiem i będziemy sobie razem robić świeczki. Jest to taki zestaw domowy, no pokaż.
Pokażę ja.
I są to świeczki, które mogą <laughs> robić dzieci i będą to świeczki takie, które nie potrzeba wosku, takiego gorącego, tylko będzie to taki wosk sypany. I mamy tutaj właśnie takie kuleczki wosku, zaraz Wam to wszystko pokażemy. I foremki, a później te świeczki można normalnie odpalić. Także bierzemy się do pracy.
Taka mała. Dla swacy. Ej, widać.
Tutaj mamy instrukcję, zacznijmy od tego, co mamy w środku, czyli właśnie mamy taką łyżeczkę, mamy taki lejek, przez który będziemy sobie sypać ten wosk, którego nie trzeba topić, bo on jest w takich malutkich, fajnych granulkach.
I łyżeczkę. Ja lubię niebieski kolor.
I mamy jaki kolor?
Ten
Jaki to jest kolor?
żółty.
Żółty. Ten?
Niebieski. Zielony. Ten taki
Biały.
biały.
A ten?
Różowy.
Mamy knoty do świeczek i są one w 3 sztuki. Jeden taki patyczek do mieszania tych kolorów. No i mamy 3 takie foremki, okrągłą, taką
Do wodki.
<laughs> miseczkę i gwiazdkę. I to jest do świecek. I popatrz, tutaj będziemy wkładać sobie knota, będziemy obsypywać i później obcinać, chociaż można go chyba obciąć, żeby nie był za długi.
Tak.
Także bierzemy się do pracy. Jesteś podekscytowany tym zadaniem?
Tak.
Myślisz, że wyjdą nam fajne świeczki?
Tak. I chyba wąchała ja? On sam do wąchała ja?
Nie wiem, czy są do wąchania, bo nie wiem, czy tak pachną ładnie jak cioci świeczki. Jak myślisz?
Może tak.
Może tak, tak? No to zobaczymy. Będziemy to sprawdzać. Także zapraszamy Was do oglądania. Mamy jedną, zrobimy przykładową tą. Ciocia pokaże jak, tak? Jakie będą kolory?
Ten, ten, ten.
No, ale jak myślisz, które z nich weźmiemy?
Ten.
Jaki to jest kolor?
Zielony.
Czyli weźmiemy zielony, weźmiemy nożyczki.
Żeby otworzyć.
Mhm.
No ja to zrobię.
Ciocia to może zrobi.
Może jest dzisiaj, bo ciebie dawno nie było.
Tu łyżeczką nabierzesz i wrzucisz tu. Do łyżeczki ci ciocia nasypie, a ty przesypiesz tam, tak?
Tak.
No daj tyle zielonego, dajmy na to.
Tutaj.
Tutaj, no.
No ładne.
No, no ładne. I jak, z czym wymieszamy ten zielony?
Tym.
Tym wymieszamy, żeby on na dole stał. Jakiś pomocnik mały nam tu przyszedł.
A teraz to.
Poczekaj, nie, stąd nie bierzemy tego. Ten zielony odłożymy. I jaki damy na wierzch? Biały?
Tak, biały, bo ja lubię biały. I ja dam jeszcze.
Mhm.
Ja jestem pomocnik.
Ty jesteś najlepszy pomocnik, nie? No, i teraz wsyp tu na wierzch biały.
Gdzie?
No, na wierzch tu.
Tutaj?
Mhm.
Jest
A z drugiej strony może wsypiemy żółte.
tak żółty.
Dobra?
I nasyp. Ja będę sypał. Wtedy wyglądają doskonałe świeczki.
Ja myślę, że na pewno będą doskonałe, nie?
Jak
No, tutaj wsyp z tej strony. No nie syp potem tego.
no, paska nam się wysypała.
Troszkę nam się wysypało, ale to nic. A na wierzch jaki damy kolor? Jeszcze zielony?
Ten, tak zielony.
Zielony może, co?
Tak, bo ja lubię zielony.
No, to dosyp tak na górę, tak rozsyp tu.
I
A z drugiej strony jaki damy?
może ten.
Może różowy?
Tak, bo ja też lubię różowy.
Też lubisz różowy?
Tak. I ten, ten, i ten. I ten lubię.
Wszystkie kolory lubisz?
Tak, wszystkie.
No to super.
Tak, ty się cieszysz?
Jasne.
Ja mam ze skończą koloru.
No. Gdzie wsypiesz?
Tutaj.
No to wsyp. Poczekaj, ciocia tutaj trochę poprawi, tak. I tutaj na wierzch może dosypiemy żółtego jeszcze, co?
Tak, bo
To może teraz lejkiem, co?
co?
Ten lejek trzyma, ciocia, będziesz tutaj tak trzymać?
No, biała znowu.
No, trzymaj, a ciocia polej tu, z tej strony, dobra?
No i poczekaj. Może teraz weź ten lejek już. Teraz może tu. I tak sobie wyrównamy, no nie?
Ja sobie to zrobię.
Ty sobie to zrobisz? No to zrób sobie. No. Tak, ale delikatnie, nie mieszaj tak całkiem.
Nie?
No ślicznie. I mamy taką gotową świeczkę.
Teraz lejek. Teraz lejek.
Aha, czyli to jeszcze nie koniec.
Koniec.
No koniec, no może tylko na wierzchu zrobimy białe kropeczki, co?
Tak, tak, tak.
No to daj lejek.
Ja to zrobię następnym razem. Tyle.
Ty zrobisz następną całą sam świeckę, ok?
Tak.
O, a tu ciocia zrobimy, popatrz. A, trochę za dużo. Na żółtą całe nasypaliśmy. To zrobimy to tak,
Lejem. I tak, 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 tak.
że tu zrobimy po prostu.
I niebieski. Niebieski też lubię.
O, lubisz też niebieski?
Tak.
To super.
A ja nie lubię.
A ja nie lubię niebieskiego?
Nie.
Czemu?
Nie wiem.
Dobra, to jedną świeczkę mamy gotową. Pokażemy, jak wygląda.
A ja patrz.
Tutaj wygląda ona tak. Zaraz ją przytniemy i zobaczymy, czy się pali. A w tym czasie Oluś zrobi jedną sam świeczkę.
To zaczynamy.
Lejeczkę.
Potrzymać ci lejeczek? Tak. Poczekaj, musisz zwolnić trochę. Poczekaj. O, bo się nam wysypał.
Ale to nic.
To ciocia to pozbiera.
A może to się denerwować. Denerwować. Trzeba na przykład.
No i jaki chcesz kolor jeszcze? To podnieś tak, żebyś nie wysypał. Ej! To nic. Posprzątamy to później. No nasyp już tak bezpośrednio, bez lejeczka. Tylko tak.
Bliżej.
To może z lejeczkiem. Nie. No to bez lejeczka. Ale poczekaj, bo to jest zamknięte z tej strony. Musisz tak trzymać. No, teraz sobie.
Nie, może byś trochę zostawił różowego Amelce do gwiazdki.
Bo nie ma tutaj kolorów.
No to może teraz jaki?
No to co? Tak.
Mhm, no to wsyp teraz.
Ale łyżeczką może.
Łyżeczką?
Tak, bo ja lubię łyżeczki. Możesz ty mi sypać?
Mogę ci wsypać.
Tutaj też. Teraz niebieski. No, a ja sobie zadowoliła.
Znowu niebieski?
Tak, weźmiemy i tak. Tutaj może. Nie. Ja na umiem na kanale. Ja będę sobie robić świeczki. A ja umiem zrobić leży. A to robiłem już. I tą też. Jeszcze wioskę mamy zrobić bez Amelii i będą gotowe świeczki.
A dlaczego bez Ameli? Amelka nam zrobi gwiazdkę piękną.
Czy zrobić nam wioskę ja? Zrobić tylko jedną. O!
No i to co zostało, to wsypiemy, damy Ai i Aja zrobi nam trzecią, tak? To mamy taką, taką zrobił Oluś.
Może ja zrobię.
A może Aja zrobi?
Nie chcę, robię, ja nie będę.
Aja.
Będę robić.
Aja.
Amelia.
Poproś ją ładnie.
Proszę, żebym zrobiła, bo ja ze skórem.
Nie możesz się denerwować.
Ale nie.
A Oluś, nie możesz się denerwować.
Ale ja muszę.
A jak się denerwujesz, to policz do 10.
Ale to.
To pomoże.
To może ona zrobiła.
Pomoże. Ciocia mówi ci, że pomoże.
To
No.
chyba sobie włączyła. Ej, ja sama umiem widzieć.
Nie wiem, co się w ogóle nagrywało.
To co a ja wzięło.
Nie, Olusiu, bo ja się nie zgadzam.
Ja też zgadzam.
A ja nie, bo jestem starsza.
Wziąłem was ze lejeczką wziąłem. Spadła na.
I którą palimy świeczkę pierwszą?
Moją.
To była ta, tak?
Tak, moją.
To ciocia ją.
Ja to
Mhm.
ładną zrobiła Zaja. Ładną zrobiła Zaja.
Wiem, że ładnie. Wiem, skręcisz nam pomagę.
Wow. Jak pachnie. Zobacz, jak pachnie. No ładnie.
Pięknie. Czekajcie, ja spróbuję obciąć knućka.
Widziałem was. No. Liska, liska. Ale znów mnie widziała.
Masz taką miszkę tutaj?
Mhm.
Olej.
I mamy Olusia świeczuszkę.
No ładna zrobiła mamelko. Teraz zrobiła się flaszkę. Co się to też.
Albo i nie.
I tak, odpalamy, tylko nie zdmuchuj. Zobaczymy, jak się pali, jak dojdzie do wosku. Chwilę musimy poczekać. No, zaraz to zobaczymy. Ale już mój głośny. Halo! <laughs> No, zobaczcie, to jest tak fajnie, ale nie dmuchaj. Tak on tak fajnie ten. I zobaczymy, jak się stopi, tak?
Tak jak widzicie, można miło i fajnie spędzić czas z dziećmi, ćwicząc od razu ich wyobraźnię i kreatywność. Świeczka nam się pali, więc zobaczymy, gdzieś Wam tutaj wrzucę tylko przebitki, jak ona się pali, jak ona się spala. Jest to bezpieczna forma zabawy, z tym, że trzeba to robić, wiadomo, dorośli przy dzieciach, bo no, samemu dziecku nie możecie zostawić tego. Nie wiem, co w tym momencie, Oluś, kombinujesz.
Jadę po stół, bo to tam spadło.
A czemu? Mhm. Czyli Amelka ci już podniosła.
A, to mi spadło.
Lejek ci spadł.
Tak.
Świeczka nam się tak wypala, wiadomo, no jak się świeczka pali, to trzeba pilnować, żeby nie zostawić tego przy dzieciach, ale ogólnie jest to naprawdę fajną formą zabawy, prawda?
Tak.
Podobało Ci się?
Tak.
I co będziemy robić następne? Co kupimy następne? Może perfumy albo pomadki?
Albo i zaraz to może.
Może jeszcze świecki? No zobaczymy. Coś będziemy robić na pewno jeszcze kreatywnego z Olusiem. Może coś do jedzenia?
Albo to też może.
Może to też. Popatrz, jak się ładnie pali i ładnie pachnie, tak jak Oluś to zauważył. Teraz już nie wąchaj, uważaj. Tu masz świeczki nieodpalone i powąchaj.
Oni nie mogą powąchać, ale mogą zobaczyć. Świeczki prezentują się tak naprawdę są ładne i kolorowe.
Ale sobie powąchać.
Także bardzo polecamy takie zestawy dla dzieci, tak?
Do widzenia, pip.
Zrób papa.
Pa, pa.
Trzymajcie się. Do zobaczenia niebawem w kolejnym filmie u mnie na kanale.